Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Survival, a dzisiaj, jak widzicie, lecimy prosto do naszego podwodnego monumentu. Zaczynamy pracę nad farmą guardianów i jak widzicie, jestem dość solidnie przygotowany, a zaraz wam pokażę, czym konkretnie. Jest to shulker skrzynia z noktowizją 6 sztuk, z niewidzialnością 6 sztuk, oddychanie pod wodą tyle samo, natychmiastowe leczenie tyle samo i siła. I będziemy tych rzeczy używać do, uwaga, uwaga, walki z tymi wielkimi rybami. Tak, właśnie tym się zajmiemy i będziemy nagrywać to wszystko z pierwszej osoby. Także zapraszam do oglądania i widzimy się już przy monumencie.
Po walce z tymi dużymi guardianami stwierdziłem, że potrzebuję się chwilę odstresować i zacząłem robić farmę przed zamczyskiem. A plan ogólnie jest taki, żeby przed tym zamczyskiem była ogromna farma, ogromny młyn, taki wiatrak, nie? No i jakieś tam jeszcze zwierzęta. I do tego coś jeszcze, co za chwilę wam pokażę. To oczywiście nie jest cała farma, którą tutaj planuję. Będziemy robić ją po kawałku, ponieważ będzie naprawdę ogromna. A do tego w tak zwanym międzyczasie, za każdym razem, gdy robiłem topory, przy okazji karmiłem krówki. Także krówek też trochę nazbieraliśmy. Dwa razy mi tu creeper wybuchł, więc nie jest ich jakoś super dużo. No ale jakby to powiedzieć, mam wystarczająco mięska na jakiś czas przynajmniej. A wiecie, krowi stek jest jednym z najlepszych rodzajów mięsa. I potrzebowaliśmy przecież jeszcze skór do tabliczek, nie? Dla ciekawych. Słuchajcie, pojawił mi się problem. Problem z villagerami, a konkretnie mam rozłożonych tutaj około 50 par łóżek oraz jest tutaj około 9 czy 10 villagerów, czyli teoretycznie powinni chcieć się rozmnażać. Rzucam im jedzenie, a oni tego po prostu nie podnoszą. Jeżeli ktoś zna powód, dla którego mi villagerowie nie chcą się sparować, no to proszę wpiszcie mi w komentarzu, to by mi bardzo pomogło, bo naprawdę już nie wiem, co mam robić. A, to nie jest jedyne miejsce z łóżkami, które tutaj miałem. No, już miałem się zabierać za budowę tej farmy guardianów i plan był ogólnie taki, że będę używał mikstury niewidzialności, rozbiorę się do naga i będę budował w spokoju, wtedy by mnie po prostu nie zaczepiały, nie? Ale no właśnie, dopadł mnie błąd z przeszłości. Już wszystko zacząłem ściągać i nagle patrzę, puf. Stare błędy mnie dopadły, klątwa uwiązania. Fakt jest wydajność pod wodą, ale to nie zmienia faktu, że teraz nie mogę być niewidzialny. A jak nie mogę być niewidzialny, to będą mnie non-stop atakować te całkiem niemiłe Rybki. Dlatego no będzie mnie to trochę bolało, ale spróbuję zacząć to i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jak za bardzo będę się tam rzucał w tej wodzie, no to oczywiście będę kombinował coś, żeby pozbyć się tego hełmu. Nie wiem, czy jest metoda na to, a niestety to ma niezniszczalność 3, więc trzeba by było po prostu to zużyć. A nie jestem pewien, czy ja chcę to robić teraz. No dobrze, nieważne. Zaczynajmy, przerzucamy się szybko na konia. No i jesteśmy już na koniu i będziemy lecieć do tego monumentu systemem torpedowym. Także plum i zaczynamy budować w przyspieszeniu. I od razu pierwsze co zrobiłem to fail i zbudowałem za małe portale. A i od jakiegoś czasu staram się walczyć z fantomami, bo została mi ostatnia elytra i no nie chciałbym skończyć bez elytry, także sami rozumiecie, będę walczył z fantomami w czasie budowy. A wracając do statuetek, pamiętajcie, pierwsza osoba zgarnia 2 punkty, druga osoba zgarnia tylko 1. Także uwaga, uwaga, zaczynamy konkurs. W tym momencie widać, jak bardzo mnie obiły, ale nie martwcie się, na szczęście miałem dużo potek na natychmiastowe leczenie, jakoś to przeżyłem. A te potki to jeszcze z endu, jak pamiętacie, zbierałem. A, i myślałem, że będę budował tą farmę znacznie, znacznie dłużej, dlatego myślałem, że będę rozbijał to na dwa odcinki, ale znalazłem właśnie ten model, gdzie nie trzeba rozbierać całej tak naprawdę całego monumentu, dlatego udało się wszystko zmontować w ciągu jednego odcinka. Na dodatek, moim zdaniem, na koniec filmu zobaczycie, jak bardzo wydajna jest ta farma. I jest to naprawdę świetna rzecz. Ja znalazłem to na kanale Shulkercraft. Link będzie w opisie, ale to nie on jest twórcą jakby tej farmy. On w swoim filmie podaje twórcę tej farmy, także jeżeli możecie, odwiedźcie także jego kanał. Chciałem jeszcze poinformować, że w związku z tym, że robiłem naprawdę dużo w tym odcinku, bo i jest farma guardianów, i jest farma jakby ta roślinna i jeszcze krowy karmiłem, także musicie zrozumieć, dlaczego nie zdążyłem w tym tygodniu po prostu robić nic przy murach. No, jest to rzecz, którą odkładam po prostu na później, też mam trochę tego dość, ale nie bójcie się, w następnym odcinku już znowu ruszę do budowy przy Wielkim Zamku.
Tutaj stworzyłem punkt do AFK, podobny do tego punktu, co był nad farmą mobków, ale ten jest trochę mniejszy. No i ten jest na wysokości 180 chyba 4 czy 1, 4. No, 184. Także dzięki temu punktowi, że jest na tej wysokości, ta farma jest aż tak wydajna. A ja jeszcze chciałem wyjaśnić jedną sprawę z statuetkami z ostatniego filmu. W związku z tym, iż ukryłem naprawdę, naprawdę, naprawdę solidnie tak, że osoby, które nawet mniej więcej wiedziały, gdzie to może być, nie znalazły tabliczki, dałem taką delikatną podpowiedź, w którym fragmencie filmu, to chyba było 1,5 minuty filmu, w którym to może być. I w końcu znalazła się osoba, która dostrzegła tą tabliczkę. Ja jeszcze muszę się nauczyć, gdzie dokładnie je rozkładać, ale myślę, że w przeciągu następnych odcinków już będzie tylko lepiej. A tutaj niestety pechowo mi się trafiło, bo farma guardianów wymaga tego, bym wykopał dziurę 2 na 2, 5 na głębokości i później ją powiększył do 5 na 2 na 5 głębokości. Niestety, jak widzicie, nie ma tutaj w czym kopać, dlatego opracowałem magiczną, strategiczną metodę tworzenia jakby w powietrzu, pod spodem, pod blokami w netherze. Normalnie używam do tego wody, ale tutaj użyjemy mikstury odporności na ogień i wskoczymy do lawy. Tak będziemy pływać w lawie, by zbudować pomieszczenie na rybki. Tylko muszę skoczyć jeszcze po potrzebną miksturkę. No i już wróciłem. I możemy się powoli zabierać do roboty. Ognioodporność odpalam. Wylewamy lawę. W ogóle sprawdzę, czy mnie to zabija. Nie, dobra, jest gicior. Jak teraz tak słucham tego nagrania, to nie wiem, czy widzicie, ale jak się przyspieszy dziesięciokrotnie dźwięki z Netheru, to słychać, jakby ktoś robił wow, wow, wow i włączył maszynkę do golenia. Także <laughs> przysłuchajcie się przez chwilę, ja wyłączam muzykę. Słyszycie to? Niesamowite. Tak swoją drogą to wow, wow, wow to są te dźwięki piglinów, ale nie mam pojęcia, co to jest ten dźwięk maszynki, naprawdę. No i tutaj budujemy już strefę jakby zabijania i pobierania itemów. Jak za chwilę zobaczycie, bo będę robił AFK sesję na 10 minut. Te skrzynie naprawdę chyba trzeba ich aż tak dużo, bo jakbym zostawił to na godzinę, to nie wiem, czy by wystarczyło.
W zasadzie tu też jest jakieś takie wow, wow, wow. Myślę, że to mogą być jakieś bąbelki. Albo teraz nie wiem, co to może być. W każdym razie pozbywamy się tymczasowych bloków dirtu i zaraz będziemy kłaść bloki soul sandu, dzięki którym wszystkie rybki podpłyną do góry. Aktualnie nasza farma jest wykończona i sprawna. Teraz lecimy po prostu do miejsca AFK i sobie polecimy jeszcze koniem pooglądać, co tak naprawdę się dzieje w międzyczasie. Jak widać, rybek jest tutaj naprawdę dużo, a i z tego co widać, wszystkie świetnie trafiają do naszych portali, do Netheru. Aż nie mogę się napatrzyć, jak ich dużo tutaj, ludzie. Dobra, ja zmieniam w tryb kreatywny konia. Nie martwcie się, nigdy nie stworzyłem żadnego itemu w tej serii, w trybie kreatywnym. Wszystko jest survivalem zrobione. Tylko kamera się posługuje tym, żeby przejść przez portal, bo spektator nie przechodzi przez portal. Jak widać, działa. Jest ich tu naprawdę dużo. Ale ten dźwięk mógłby zabić konia. Dlatego sprawdzamy. Dosłownie widzieliście, wlecieliśmy na górę i już mamy górę itemów. Ja poawczę tam około 10 minut i widzimy się już za momencik, żeby zobaczyć, ile tak naprawdę po 10 minutach itemów dostaniemy. No, spędziłem stojąc tutaj cały dzień. A czemu moją kamerę przekrzywioną? O. Spędziłem tutaj cały dzień stojąc. I zobaczmy, ile rzeczy mi się udało wygrzebać z tego. Z ich śmierci w sumie. Dobra. Wiecie co? Ja sobie nie tędy polecę, tylko polecę sobie do domu. Stamtąd mam szybki portal do tej zewnętrznej części, gdzie mam lód. Także chwila, moment. No, po drodze miniemy moją farmę mobków. O, udało mi się nazbierać chyba z 8 błon Fantoma. Także będziemy naprawiać elytry, bo to już jest moja ostatnia.
No, to ja się z wami widzę, jak dolecę już do swojej bazy, dobra? No i już jestem. Tyk na dół. I pokażę wam od razu, gdzie znajduje się to jakby w Netherze, nie? Bo to jest całkiem blisko. Jak sobie wejdę tutaj, to jest dosłownie parę kroków w tą stronę. Hop. Przyspieszmy to trochę. I jak widzicie, tutaj już jest druga strona tego. Zobaczmy, ile mi się udało. Wow! To jest tylko po jednym dniu tak naprawdę pracy tej machiny. Jednym dniu minecraftowym, nie? Także jest naprawdę dużo. Myślę, że to jest ogromny sukces tego kanału. Bardzo mi się to podoba. Tutaj jeszcze muszę wstawić tylko szkło. Tak sobie myślę, że wtedy nie będą wypadać tutaj dropy niektóre, bo wypadały na skrzynię. A jak wstawię to szkło, to będzie dobrze. Dobrze, link do tej mapki, do tej farmy macie w opisie na pewno. Shulkcraft chyba jest twórcą filmiku, z którego ja go otworzyłem, ale on w swoim filmiku mówi, kto stworzył tak naprawdę tą farmę. Także jakby zasługi są dla tamtej osoby. I zobaczmy teraz na szybko, co możemy z tego zrobić. Co wy na to? No bo jakby po to to jest wszystko zrobione. <laughs> Przyda się nam to. Już nigdy nam nie braknie jedzenia. Od dzisiaj przerzucamy się na rybki. Koniec z kartoflami. Weźmiemy sobie trochę tego, trochę tego. No i to chyba wszystko. Co możemy zrobić? Latarnie morskie, na tym mi najbardziej zależało. A tego będziemy używać do tworzenia, do robienia dachów w różnych budynkach. Także też się przyda. Także póki co latarnie, w końcu latarnie morskie, tyle na to czekałem. Dobra, ja się stąd pozbieram i widzimy się już za momencik. Tada! Ale mi się to podoba. A dzisiejszą statuetkę wygrywa nie kto inny jak Szymon Peter, który aktualnie jest mistrzem statuetkowym, zdobywa ostatni element skórzany i przeczytajmy na razie jego tytuły. Szymon Peter I, władca królowej nauk i śmierci, łowca szalkerów, łowca pustyni, a dzisiaj ten, co wie, co w trawie piszczy, ponieważ znalazł tabliczkę, która znajdowała się tutaj w czasie budowy podczas ostatniego odcinka. Oto mianuję cię ostatnim skórzanym elementem. Ups. I tutaj dostałeś też tabliczkę na... Chwila. Nie, ała. Na drewniane elementy. Na początku dostaniesz motykę, później łopatę, następnie kilof, siekierę i miecz. W tym momencie też przejdziesz do czasów żelaznych. Także jeszcze raz dzięki, że ze mną jesteś, dzięki za oglądanie tych odcinków. I widzimy się już na zakończeniu tego odcinka. Tak więc, podliczając profity z dzisiejszego odcinka.
Po pierwsze, ta skrzynia, ta skrzynia, ta skrzynia, ta skrzynia, ta skrzynia i ta skrzynia. Tak, dostaliśmy bardzo, bardzo dużo lutu. Szczególnie cieszę się z żarcia, bo w końcu przestanę żreć te cholerne ziemniaczki. No i farma jakby żarcia była już nam od dawna potrzebna. A tak się teraz zastanawiam, czy nie ma jakiegoś villagera, który kupuje na przykład rybę? Zostawcie informację w komentarzach. A jeszcze jedno. Zanim zaczniecie szukać dzisiejszej tabliczki, zastanówcie się, czy już jej nie widzieliście. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!